Okej, cześć ludzie, minęła dosłownie chwilka, witam w kolejnym odcinku Pograjmy w Alan Wake i napierdzielamy dalej. Oj, chyba tam mi został jakiś jeden do rozwalenia. Atakująca ludzi zębatka, to ciekawe. O, sobie błysła, dobra. A, dziwne. Dobra, o, tu rewolwer widzę. Aha, czyli no, dodatkowa amunicja po prostu. Nic nadzwyczajnego. 8 flar, 19 tych. Bardzo fajnie. Dobra. I co? A! Ty gnojaku, ty żurawiu! Czemu ja cię nie widział? Ja cię nie widziałem. Dobrze powiedziałem? Ślązak. A, latający, o, latający wagon, świetnie. Beautiful. Rozwalimy ten wagon może, co? Tutaj chyba mi nic nie grozi. No spokojnie go rozwalimy, nie marnując baterii, może teraz troszkę. Okej, i wagon sobie zniknął. No tak, granaty błyskowe, świetnie. Świetnie. Tu się przyda na większą ilość przeciwników. Dobra, teraz w jaki sposób mam stąd iść? Chyba tutaj, przez te wagony. Okej. Coś jest na górze. Chyba nawet z tyłu. Nie, coś mi się zamknęło tutaj. Powiedziałem dobranoc. Dobra. Jeden kolega do domu na a, i drugi kolega do domu na placki z betonu. Dobranoc. Dobra, to tyle dwóch kolegów tylko było. Okej. Dobra. Włączyłem nagrywanie w ogóle. Włączyłem. Jezu, się teraz przestraszyłem. Po co ja tu szukam? Czego? Nie wiem. Chyba termosów, to tak odruchowo chyba. Wiecie? Dobra, teraz będziemy musieli wejść na wagon, ale jeszcze tu zobaczę. Z czystej ciekawości nic nie ma. Okej, o, coś już próbuje mnie atakować. Czy jest to jakiś wagon, czy też karton? Nie mam pojęcia. Okej, schodzimy na dół. W czym prędzej? Co tu mnie tu szura w ogóle? Okej. Auć. A, lodówka mnie atakuje. Bardzo fajnie. Ała, au, au, fuck you! Leżeć, maleńka! Szybko. Poszło. A, jeszcze tutaj latające skrzypce, co to jest? <laughs> No, się przestraszyłem, dobra. Poczekam, aż trochę życie się podładuje. Latające skrzypce. Oczywiście to była zębatka, żadne skrzypce. Skrzypce są bardzo fajne, szczególnie wirtuozi skrzypiec, bardzo ich cenię. Jak żuli. <laughs> Nie, to było wredne, naprawdę. Wirtuozi w grze na skrzypcach są bardzo przeze mnie cenieni. Także jeżeli gracie na skrzypcach, piszcie. Może no, tu coś zaczyna tutaj pulchnieć. Jak mięsny jesz. Okej. Okej. Wyjść tu? Nie, to tu za chwilę. Właśnie miałem zginąć. Co to jest? Kolejny buldożer tu wiedzie?
Ho! Ho, Jurassic Park. Coś zjada drzewa. Fajnie, bardzo się cieszę. To jest dobra informacja. Dobra, coś pojadło i poszło. Okej, czyli ja jestem bezpieczny. Tam mi coś miga. A, druty pod napięciem. Przewody elektryczne. Dobra. Tam zaraz pójdę, jeszcze zobaczę tutaj. Co to za szałas? Ciekawy, nic tu nie ma. Okej, samochód, mogę do niego wejść? Raczej nie, podejrzewam. Tak, raczej nie mogłem do niego wejść, to chyba było normalne. Gdyż punkt zapisu tutaj powinien być.
The only way to reach the hillside ahead was to go through the building. I had to find a way to avoid electrocution.
Dobra, zobaczmy, czy tu nie ma jakichś termosów, może strony. Nie, niestety nie ma nic. Okej, czy ja nie mówię za cicho? Dobra. Dobra, tu raczej zginę, jak podejdę za blisko, więc nie podchodźmy. Trzeba włączyć zasilanie. Zasilanie jest tam, czyli znowu nawigator prowadzi mnie bardzo przejrzyście. Punkt zapisu, więc zaraz powinienem tutaj zobaczyć 40 uzbrojonych w ciężkie kałaszniki przeciwników. Ciężkie bronie. Okej, pójdę tędy. Wydaje się najbardziej bezpiecznie. To może być tylko podpuchało. Tam już widzę trzech, dobra. Jest trzech, plecy czyste. Okej, trzech, czterech, pięciu, sześciu, siedmiu przeciwników. Dobra, ty się odczep na razie ode mnie. Jeszcze chyba we mnie niczym nie rzucają. Ale was tu jest. Ale teraz puszczę dobrego granata. Dobra, dzięki. Dzięki. To było miłe. Chyba wszyscy zginęli oprócz tego, który zginie teraz. Dobra, czy ktoś jeszcze tutaj jest ciekawy do zabicia? O, granaty błyskowe to jest jednak power. Dobra, teraz flary. Troszkę będę musiał bardziej ubogo i spokojnie do wszystkiego podchodzić. Tutaj jeszcze popatrzę gdzieś przy wagonach, może jakieś strony maszynopisu. To też się przyda. Gdyż tu widzę... Nie, termos, nie. Coś mnie zmyliło, to nie był termos. Okej, na razie nie ma przeciwników, tyle dobrze. Poradziłem sobie z tyloma. Więc poradzę sobie z każdym. Tylko nie Godzilla, proszę. O, myślałem, że przeciwnik. Dobra. Przeciwnik został pokonany. W czym to tak było? Ten dubbing. Chyba w grze League of Legends. No tak, może was to dziwi, nigdy nie grałem w LoLa. W League of Legends. Nigdy w życiu. Nie kręci mnie zupełnie ta gra. Co to było? Chyba tylko wiatr sobie hula. <laughs> Już się przestraszyłem. Dobra, zaraz wyłączę. Halo, w beczce jest coś? W barrelsie? Nie, nic nie ma. Okej, punkt zapisu. Bardzo ładnie, rakietnica, świetnie, rakiety. I tak dalej, i tak dalej. I wyłączamy właściwie zasilanie. Bo tu trzeba było włączyć zasilanie. Teraz pewnie jak będę wracał.
Pewnie jak będę wracał, to znowu 30 ludzi rzuci się na mnie z gołymi, wiecie, plecami i będę musiał walczyć. Chodźcie, sługusy cienia. Come to papa, powiedziałem. O, latający wagon znowu. Dobra, jest unik i dzida. Dzida, Alan. No wiedziałem, że sługusy cienia tu przyjdą. Dobra. Ała, no i jeszcze pięciu tu. Ho. Ho. Nie, to nie. Ho. Nie, nie, nie. O, oła. Nie, to trzeba zebrać ich w jedno miejsce i włączyć granat błyskowy. Fuck you, zmarnowałem rakietnicę. Okej. No i kurwa, Alan, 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 rakietnica. Znaczy ten, flary, cokolwiek, tu jeszcze wagon ich dobił. Fajnie, błyskowy teraz by się przydał. Ilu ich jest? Czterech. Dostałem fuck you w dupę jeża. Jeszcze raz to przejdziemy. Trochę źle mi się pojawili, trochę za daleko od siebie i to mnie trochę zmyliło. Myślę, od razu będę używał granatu błyskowego, no i jeszcze ten w ogóle latający wagon, to jest śmieszne. No niech będzie latający wagon, niech będzie, dobrze. Rakietnicę oczywiście zmienię na rewolwer, bo najlepiej mi się z niego strzela. Dobra, jak będzie na mnie leciał, unik. No przecież zrobiłem unik, cholera, w dupę. Dobra, przejdę jak najszybciej tam. Dobra, niczym jeszcze nie zrzucają. Nie, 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 oj teraz kurwa, no to teraz... No nie, dobrze zrobiłem. W sumie, tylko zabił mnie wagon, dobra. To będzie ciężkie, mam tylko jeden błyskowy granat. I marne szanse na przeżycie. Jak ja mam to zrobić? Może faktycznie rakietnicą. Może najpierw rozwalę wagon. Tak, spróbuję najpierw rozwalić wagon. Okej, czyli tu tyle dobrze. Jest bateria i teraz przeciwnicy. Wagon już mi nie straszny. Czekajcie, o, aż się podniosłem z wrażenia. Dobra, jest flara. Where is przeciwnikiem? Dobra, pojawił się jeden. Żuraw. Okej, teraz będą dochodzić z wszystkich stron, już do mnie biegną. Także zaraz pewnie zginę. Dobra, czterech poszło spać. Zostało ilu? A, jeszcze stąd, fajnie, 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 raca. Flara. Fu. Dobra, przeładuję sobie. Jeszcze duży, łopatogłowy człowiek.
O, jeszcze mi z barana chciał pociągnąć. Dobra, łatwy unik. Znaczy, łatwy, ładny. Z jednej strony łatwy. Strzelba! Jeszcze raz. Jeszcze ten. O, przeładuj to spokojnie. Dobra, teraz powinniśmy przeżyć. Dobra, dobranoc. Płyna noc, gryź ziemię, panie. Panie, śmieszny, brzydki. Dobra, czyli teraz powinniśmy mieć już luźno. Nie mamy granatu błyskowego. Nie, mamy granat błyskowy. Dobra, przeładuję sobie wszystko. Rakietnica. Tyle? Mam nadzieję, że tyle. No Boże, to jest przecież pole minowe, ja tu nie mam szans. Jakby teraz jeszcze jakiś latający wagon tu mnie zaatakował, to... Co, orzech wykrokoł, jo, orzech wykrokoł, jo. Dobra, mniejsza. Przebiegnę szybko na drugą stronę. O, jeszcze tu latające inne przedmioty. Ho, nie, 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 no ja się tak nie bawię. Zdecydowanie ta zabawa mnie nie kręci, ja sobie stąd pójdę. Sobie nie przeszkadzajcie. Jestem na schodach i już możecie mnie pocałować w dupsko. Moje zielone, obrośnięte, niemyte przez miesiąc. Oczywiście mówię o analu, Alanie, dupsko. I wyłączył mi się aparat, ale odcinek myślę dokończę bez mojej twarzy, bo... O nie, właściwie tu jest punkt zapisu. Dobra, to był taki krótszy odcinek. Aparatowi się padło. Niestety szkoda, trzeba go podładować. Dobra, to zapraszam na kolejne odcinki. Pograjmy w Alan Wake już niedługo. Do zobaczenia, cześć, trzymajcie się.